W wyznaniu wiary mówimy też takie tajemnicze słowa, że Jezus Chrystus jest zrodzony, a nie stworzony. I teraz chcemy Wam dzisiaj powiedzieć o tym, skąd się wzięło w ogóle w credo to stwierdzenie i co ono oznacza w praktyce po prostu.
Tak jak mówiliśmy w pierwszym filmiku, że Pan Bóg daje prawo i generalnie tak to funkcjonuje, że się daje prawo wtedy, kiedy społeczeństwo ma z czymś problem. Tak samo jest tutaj w, w Kościele w kwestii wyznania wiary. Te słowa zostały e, przyjęte w odpowiedzi na pewną herezję, która się pojawiła.
Mianowicie żył sobie pewien kapłan, prezbiter Ariusz z Aleksandrii.
Opowiada wam bajkę.
To no bajkę, historię może bardziej, bo to jest historia prawdziwa. Rzeczywiście był Ariusz, który bardzo był kochany też przez ludzi, był dobrym kaznodzieją, ale Ariusz zaczął błądzić w swoich teologicznych stwierdzeniach, ponieważ zaczął rozumować i interpretować Słowo Boże po swojemu, bardzo po ludzku. On wyszedł z założenia, że jeśli ludzie mają dzieci, rodzą dzieci, to te dzieci są e, słabsze od tych dorosłych, zależą od nich w jakiś sposób, bo tak jest i dorośli istnieli wcześniej, ci, którzy dali tym dzieciom życie.
No bo tak jest w pewnym sensie.
I niestety Ariusz przeniósł to też na relację Boga Ojca z Synem Bożym, z Jezusem.
No i doszło do, do powstania takiej właśnie herezji, że, że ojciec był pierwszy, e, że on tego syna zrodził w taki sposób, w jaki to my rozumiemy w kontekście no, rodzenia dzieci po prostu tak, tak po ludzku. Tymczasem e, Kościół wyartykułował e, te słowa właśnie zrodzone, a nie stworzone w czasie Soboru Nicejskiego, trzysta, tak, trzysta dwudziesty piąty rok.
trzysta dwudziesty piąty rok naszej ery oczywiście.
Oczywiście. <laughs> I chodziło o to, żeby pokazać, że używamy tego słowa zrodzony, żeby pokazać, że nie został stworzony przez nikogo po prostu, że jest Bogiem, nie?
I właśnie to jest sedno tego, żeby, żeby pokazać, że Jezus jest Bogiem. Co jest ważne też zaznaczyć, to nie oznacza, że Kościół i chrześcijanie dopiero od trzysta dwudziestego piątego roku wierzą w bóstwo Chrystusa. Oznacza to tylko tyle, że wtedy był problem, to co Paweł powiedział, i wtedy trzeba było jasno określić, jaka jest wiara Kościoła, w co wierzą chrześcijanie, że Jezus jest Bogiem prawdziwym. I to my też mówimy w credo przed tym stwierdzeniem zrodzone, niestworzone, mówimy Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. No ale przecież Ariusz mówił, że Jezus jest zrodzony.
Mhm.
Ale on, go, on to właśnie rozumiał w takim sensie bardziej stworzenia, takim ludzkim, i my byśmy to przełożyli właśnie na stworzenie, że według Ariusza Jezus był kimś stworzonym przez Boga Ojca.
Ludzkim.
To znaczy był moment w historii, kiedy Jezusa nie było, co jest oczywiście teologicznym, teologicznym błędem.
Zobaczymy.
Dlatego my mówimy zrodzony, bo jest synem, a nie stworzony, bo istnieje od zawsze.
I teraz to, co Mateusz powiedział, możemy odnieść do, do jednego faktu, chociażby, znaczy do wielu faktów, ale, ale tak się uczepimy tego jednego. Mówiliśmy o stworzeniu świata i czytamy w Księdze Rodzaju właśnie, że, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię i tak dalej. Generalnie ta księga, jakby tak jak ją czytamy, tak na pierwszy rzut oka, mówi nam o Bogu Ojcu, ale bardzo ważne jest to, żeby, żeby mieć to na uwadze, że, że ta Trójca Święta jest nierozdzielna. Ten Bóg tam był już razem z Synem i już razem z Duchem Świętym. Nie? Czyli Jezus był już z Bogiem Ojcem przy stwarzaniu świata po prostu.
Tak, nie miał ludzkiego ciała, bo to przyjął dopiero w konkretnym momencie historii świata z Maryi Dziewicy.
O tym będzie później, tak.
To będzie o tym później. Ale właśnie, bo też myślę, że jest wielu ludzi dzisiaj, którzy mogą właśnie w ten sposób pojmować Jezusa jako jakiegoś niższego Boga.
Że On się po prostu pojawił w roku zero, nie? I
Takie twierdzenie się nazywa suborda- subordynacjonizmem. Trudne słowo, napiszemy je dla Was tutaj. To znaczy, jest to pojmowanie Trójcy Świętej, w sumie przeczenie Trójcy Świętej, ale pojmowanie jej na sposób politeistyczny, czyli mamy głównego Boga Ojca, który rodzi niższego sobie Syna, który ma jakieś boskie cechy, ale nie jest na równi z Bogiem. Tak nie wierzymy.
tymczasem mamy jednego Boga, no właśnie. I, i w ogóle też yy, miejcie proszę na uwadze to, że to, to o czym my tutaj mówimy, yy, no my się tu możemy mądrzyć, znaczy mądrzymy się w sensie w, yy, jakby wewnątrz nauczania Kościoła, nie? To nie, nie wymyślamy wam żadnych innych rzeczy, ale, yy, ale bardzo ważne jest to, że to jest wielka tajemnica. Tego się nie da po prostu po ludzku tak wyjaśnić, nie? Jak ktoś tak próbuje tylko rozumem to pojąć, no po prostu się nie da, bo stajemy przed, przed wielką tajemnicą w tym momencie.
Nie przypomniałeś taki jeden mój ulubiony sketch, jak pewna pani zdawała egzamin i na zadane pytanie mówi, no, no nie da się tego objąć. I w sumie miała rację, <laughs> nie da się tego objąć.
I nie da się tego objąć.
Próbujemy nazwać to ludzkimi słowami. Coś one nam mówią, dają nam pewien obraz i niech dla Was to też będzie pomocą do głębszego zrozumienia i świadomego też wypowiadania tych słów, które tak dobrze przecież na pamięć wszyscy znamy.
Do następnego. Trzymajcie się.
Hej!